Senat Państwowej Wyższej Szkoły Informatyki i Przedsiębiorczości w Łomży podjął uchwałę o utworzeniu Instytutu Prawa i Administracji. Dyrektorem Instytutu został profesor Krzysztof Prokop.
ósmego lipca dwa tysiące szesnastego roku Senat Państwowej Wyższej Szkoły Informatyki i Przedsiębiorczości podjął uchwałę o utworzeniu Instytutu Prawa i Administracji. Ja natomiast otrzymałem powołanie na stanowiska, na stanowisko dyrektora tegoż instytutu. To oznacza tyle, że od pierwszego października dwa tysiące szesnastego roku dysponujemy kadrą profesorską, która upoważnia nas do prowadzenia tego typu instytutu, prowadzenia studiów na kierunku administracja pierwszego i drugiego stopnia oraz ubiegania się o pozwolenie na prowadzenie innych studiów, do których potrzebni są profesorowie z zakresu prawa.
Nowy instytut prowadzi studia na kierunku administracja pierwszego i drugiego stopnia oraz studia podyplomowe.
Od dwa tysiące dziesiątego roku Państwowa Wyższa Szkoła Informatyki i Przedsiębiorczości prowadzi studia na pierwszym stopniu administracji. Od ubiegłego roku prowadzi studia na drugim stopniu administracji, studia magisterskie. W przypadku studiów pierwszego stopnia chodzi o ukończenie szkoły średniej, uzyskanie świadectwa dojrzałości. Natomiast w przypadku studiów drugiego stopnia chodzi o dyplom poświadczający ukończenie studiów stopnia pierwszego, a więc stopień licencjata. Bierze się pod uwagę przede wszystkim oceny z języka polskiego, z wiedzy o społeczeństwie, z historii. Natomiast w przypadku studiów drugiego stopnia decyduje ocena na dyplomie. W przypadku P W S I P w Łomży nie ma z tym większego problemu, ponieważ w dobie niżu demograficznego od kilku lat tak naprawdę na studia pierwszego stopnia przyjmowani są wszyscy chętni kandydaci. Dlaczego warto studiować administrację? Równie dobrze można by było zapytać, dlaczego warto studiować każdy inny kierunek studiów. Ja wychodzę osobiście z założenia, że młody człowiek powinien robić w życiu to, co uważa za słuszne. Jeżeli ktoś chce studiować administrację, studiuje administrację. Jeżeli ktoś chce studiować kosmetologię, to studiuje kosmetologię. A jeżeli ktoś chce studiować fizykę atomową, to studiuje fizykę atomową. Tak naprawdę sytuacja na rynku pracy za pięć lat, kiedy młodzi ludzie będą kończyli studia, jest nikomu nieznana. W związku z tym każdy powinien w życiu robić to, co lubi, co potrafi najlepiej. Kierunek administracji jest kierunkiem uniwersalnym. Po tym kierunku możliwe jest podjęcie pracy zarówno w sektorze publicznym, w urzędach, w organach administracji publicznej. Natomiast równie dobrze może absolwent studiów w kierunku administracja podjąć na przykład prowadzenie, podjąć chęć prowadzenia działalności gospodarczej we własnym zakresie. Mamy w programie studiów przewidziane specjalności Również na, ten, na tego typu okoliczność dla osób, które są chętne do podjęcia się działalności gospodarczej w własnym zakresie. No i mamy wreszcie ofertę programową w stosunku do tych osób, które chcą studiować problematykę bezpieczeństwa publicznego. Najbardziej nam jako kadrze nauczającej zależy na tym, żeby młodzi ludzie, którzy kończą studia, zostali na miejscu w Łomży i dalej rozwijali potencjał tego miasta i regionu. Natomiast życie się tak układa, że część osób wyjeżdża w inne miejsca kraju, część osób wyjeżdża za granicę. Ci, którzy tutaj zostają, część znajduje miejsca pracy w różnego rodzaju instytucjach, część się para działalnością gospodarczą. Pełnych danych jeszcze nie mamy, ponieważ dopiero w przyszłym roku będziemy mieli pierwszych absolwentów studiów magisterskich. W związku z tym tak naprawdę dopiero po roku dwa tysiące siedemnastym będziemy mogli mieć pełną orientację, jak wyglądają losy absolwentów studiów pięcioletnich. Student kierunku administracji pierwszego stopnia może również wybrać sobie inny kierunek studiów niż administracja. Akurat w przypadku Państwowej Wyższej Szkoły Informatyki i Przedsiębiorczości mamy studia z zakresu informatyki oraz pielęgniarstwa drugiego stopnia. Z drugiej strony my też jako instytut prowadzący studia magisterskie z zakresu administracji przyjmujemy absolwentów z zarządzania oraz z pracy socjalnej pierwszego stopnia. Będziemy prowadzili od nowego roku akademickiego studia podyplomowe z zakresu służby bezpieczeństwa i porządku publicznego. To są studia podyplomowe oferowane do osób, które ym, pracują w tego typu instytucjach, zwłaszcza w instytucjach mundurowych, w policji, w Straży Granicznej, w, straży, w służbie celnej. Z drugiej strony też będziemy ym, próbowali na jesieni tego roku prosić Wysoki Senat Państwowej Wyższej Szkoły Informatyki i Przedsiębiorczości o zezwolenie na prowadzenie studiów podyplomowych z zakresu mediacji sądowej i pozasądowej. Być może jeszcze będą inne koncepcje, inne pomysły na prowadzenie studiów podyplomowych.
We wrześniu złożone zostaną dokumenty związane z organizacją pięcioletnich dziennych studiów prawniczych w łomżyńskiej uczelni. Władze Instytutu dysponują deklaracjami pracowników naukowo-dydaktycznych zainteresowanych pracą w Instytucie Prawa i Administracji w Łomży. Rozpoczęcie nauki na pierwszym roku studiów prawniczych w Łomży planowane jest w październiku dwa tysiące siedemnastego roku.